To ten element wyparł zwykłe żarówki. To jest dioda elektroluminescencyjna, w skrócie LED. Kiedy ją zasilimy, to zacznie świecić. Dostaniemy je w każdym możliwym kolorze, ale to nie kolor obudowy definiuje, jaką barwą będzie świecić. Aby to zrozumieć, musimy zajrzeć w głąb diody. Znajduje się tam mały kawałek materiału półprzewodnikowego, dokładniej zbudowane jest z dwóch warstw półprzewodnikowych P oraz N i to one właśnie emitują światło w postaci fotonów. Podłączając do LED zasilanie i prąd zacznie płynąć, to elektrony z warstwy N zaczynają przeskakiwać do dziur z warstwy P i podczas tego przeskoku zostaje im spory nadmiar energii, którą wyrzucają na zewnątrz w postaci światła. To jak to się dzieje, że świecą w różnych kolorach? W zależności od rodzaju materiału i w zależności od odległości, jaką elektrony mają do przeskoczenia, między warstwami powstaje światło o konkretnej długości fali, czyli w jakimś konkretnym kolorze, bo to właśnie długość fali definiuje, jakim kolorem świeci dana dioda. Jeśli chcesz nauczyć się lutować diody i dobierać do nich rezystor, to zapraszam na mój kurs elektroniki i lutowania. Wpadaj na mój kanał.